Przyjrzyjmy się dzisiaj pewnej głośnej sprawie, kontrowersjom, które wybuchły wokół jednych z warszawskich targów książki. Co właściwie doprowadziło do tego, że jeden z wydawców został z nich po prostu usunięty? W tym materiale przeanalizujemy krok po kroku, jak tę historię przedstawił jeden konkretny artykuł. A historia ta, jak zobaczymy, dotyka bardzo ważnych kwestii. No właśnie, to jest to pytanie, które wisi w powietrzu i od którego wszystko się zaczyna. Mamy katolickie targi książki, mamy wydawcę i mamy decyzję o jego usunięciu, która wywołała niemałe zamieszanie. A odpowiedź, przynajmniej według źródła, na które się dziś powołujemy, wcale nie jest taka prosta.
I tu od razu ważna rzecz, właściwie najważniejsza. Zanim wejdziemy w szczegóły, musimy sobie jasno powiedzieć, to co za chwilę zobaczymy, to jest rekonstrukcja wydarzeń oparta tylko i wyłącznie na jednym źródle. Nie sprawdzamy, czy tak było, nie oceniamy, po prostu przedstawiamy i analizujemy narrację, jaka została zawarta w tym konkretnym artykule.
No dobrze, to zacznijmy od początku. Jak według tej relacji wyglądał sam moment, w którym doszło do konfrontacji? Co wydarzyło się przy stoisku tego wydawnictwa?
Według tego, co czytamy w artykule, wszystko potoczyło się, no cóż, błyskawicznie. Do stoiska wydawnictwa 3DOM podchodzą przedstawiciele organizatorów i bez zbędnych dyskusji nakazują jego likwidację i opuszczenie terenu targów. Ale spójrzmy na punkt czwarty, bo on jest tu kluczowy. Źródło twierdzi, że wydawca pytał o powód i to wielokrotnie. Odpowiedzi rzekomo nie dostał. I ten właśnie brak oficjalnego wyjaśnienia staje się takim punktem zapalnym całej opowieści.
No właśnie, skoro, jak twierdzi artykuł, oficjalnego powodu nie było, to natychmiast pojawia się pole do snucia domysłów. W tym momencie narracja przechodzi na wersję samego wydawcy, który uważa, że doskonale wie, jaki był prawdziwy, choć nie wypowiedziany głośno, powód tej całej sytuacji.
I to jest właśnie sedno oskarżenia, które według artykułu wysunął wydawca. Mówią wprost. Wyrzucono nas, bo ktoś nieoficjalnie uznał nasze książki za antysemickie. To już jest naprawdę poważny zarzut, który od razu nadaje całej sprawie zupełnie inną, dużo cięższą wagę. Ale artykuł idzie jeszcze o krok dalej. Próbuje pokazać coś, co nazywa hipokryzją organizatorów. Zwraca uwagę na pewną, jego zdaniem, fundamentalną sprzeczność. Z jednej strony mamy imprezę pod szyldem Targi Wydawców Katolickich, a z drugiej, jak twierdzi źródło, przy samym wejściu miał być wyeksponowany wielki billboard z żydowską Torą. Dla autora artykułu ten kontrast ma być dowodem na to, że oskarżanie kogokolwiek o antysemityzm w takim miejscu jest po prostu nielogiczne.
Narracja artykułu nie zatrzymuje się na zarzucie hipokryzji. Próbuje drążyć dalej i odpowiedzieć na pytanie, no dobrze, to co konkretnie było tą niewygodną prawdą, która rzekomo stała za decyzją o usunięciu wydawcy?
I tu według artykułu dochodzimy do konkretów. Powodem usunięcia stoiska miały być rzekomo te dwie pozycje książkowe. Obie, jak widać, poruszają niezwykle delikatny i gorący temat konfliktu na Bliskim Wschodzie. No i robią to z bardzo określonej, mocno kontrowersyjnej perspektywy. Źródło sugeruje, że to właśnie te treści, a nie żaden inny, formalny powód, okazały się dla organizatorów po prostu zbyt niewygodne. I tu dochodzimy do chyba najmocniejszej i najbardziej kontrowersyjnej tezy w całym tekście. I podkreślmy to bardzo wyraźnie, to jest dosłowny cytat z tego artykułu. Autor pisze wprost o zakulisowych machinacjach Żydów i szabesgojów. Dla jasności, termin szabesgoj to pejoratywne określenie używane w przeszłości w dyskursie antysemickim na kogoś, kto nie jest Żydem, ale rzekomo działa w ich interesie. Takie oskarżenie o spisek to już najcięższy kaliber zarzutów w całej tej narracji.
Zobaczmy teraz, jak w narracji tego artykułu całe to zdarzenie z targów książki urasta do rangi czegoś znacznie większego. To już nie jest tylko pojedynczy incydent, to ma być symptom i dowód w znacznie szerszej debacie. Debacie o stanie wolności słowa w Polsce.
Ten cytat z wydawcy, którym artykuł podsumowuje całą historię, to w zasadzie ostateczna konkluzja. W tej interpretacji incydent z targów staje się jednoznacznym dowodem na to, że w Polsce istnieje cenzura, a to, co autor nazywa prawdą, jest po prostu tłumione na rzecz kłamstwa. I tak, po prześledzeniu tej, co trzeba przyznać, bardzo jednostronnej narracji, zostajemy z tym fundamentalnym pytaniem. Niezależnie od tego, jak ocenimy ten konkretny przypadek, on zmusza do zastanowienia. Gdzie tak naprawdę przebiega ta cienka granica między prawem organizatora do tego, żeby kształtować charakter swojej imprezy, a działaniem, które można już nazwać cenzurą. Analizowany przez nas artykuł ma na to swoją bardzo jasną odpowiedź, ale pytanie, które z tego wszystkiego wynika, pozostaje otwarte.